W tym zadaniu mamy dany nieskończony ciąg geometryczny, w którym suma wszystkich wyrazów o numerach nieparzystych jest równa szesnaście, a ponadto a jeden plus a trzy jest równe pięć drugich a dwa. Musimy wyznaczyć wzór na n-ty wyraz tego ciągu. Żeby to zrobić, to spróbujemy zapisać równanie z a jeden oraz q wynikające z tego równania oraz z tego i otrzymamy dwa równania z dwiema niewiadomymi a jeden oraz q naszego ciągu geometrycznego. Q to jest oczywiście iloraz tego ciągu geometrycznego, no i mając takie dwa równania, bez trudu je rozwiążemy. Z tego równania możemy również wywnioskować, że moduł z naszego q musi być mniejszy od jeden, no bo to jest warunek na to, aby suma nieskończonego ciągu geometrycznego istniała. Co prawda tutaj mamy podciąg tego ciągu stworzony z numerów nieparzystych, no ale moglibyśmy sobie zapisać, że skoro cały ciąg geometryczny ma iloraz równy q, no to ten podciąg ma iloraz równy q kwadrat. A jeden razy q kwadrat to jest a trzy, tak samo a trzy razy q kwadrat to jest a pięć i tak dalej. Czyli żeby taka nieskończona suma tego podciągu geometrycznego istniała, no to moglibyśmy napisać, że moduł z q kwadrat, czyli z ilorazu tego podciągu, ma być mniejszy od jeden. No ale to jest ten sam warunek, co moduł z q ma być mniejszy od jeden. Aby to zachodziło, to po prostu q musi być z przedziału od minus jeden do jeden. Czyli to jest ten sam warunek, który by był, gdybyśmy mieli sumę całego ciągu geometrycznego, żeby była skończona. Ponadto to równanie bardzo łatwo możemy sobie właśnie przekonwertować na równanie z a jeden oraz q. Możemy zapisać, że ta nieskończona suma to jest inaczej a jeden podzielić na jeden minus q. No ale w naszym przypadku, w przypadku tego podciągu, q to jest q kwadrat, czyli tu musimy napisać q kwadrat, żebyśmy się nie pomylili. No i to się równa szesnaście. Czyli jedno równanie z a jeden oraz q mamy, a drugie wyprowadzimy stąd. Możemy zapisać, że a jeden plus a trzy to jest a jeden razy q kwadrat równa się pięć drugich razy i a dwa zapiszemy jako a jeden razy q. No i też mamy równanie z a jeden oraz q, także mamy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi do rozwiązania. Ja najpierw rozwiążę to pierwsze równanie, bo tu możemy je bardzo łatwo uprościć, podzielić się stronami przez a jeden. Dzięki temu otrzymamy jeden plus q kwadrat równa się pięć drugich q, czyli równanie kwadratowe do rozwiązania. Rozwiążę je teraz. No i wyszły mi dwa takie rozwiązania, albo q równe jedna druga, albo dwa. To drugie rozwiązanie oczywiście nie należy do dziedziny, bo q musi należeć do przedziału minus jeden i jeden, a, a pierwsze rozwiązanie q równe jedna druga należy do dziedziny. No i to jest q naszego ciągu geometrycznego. Mając to q, teraz z tego równania łatwo możemy wyliczyć a jeden. a jeden to jest po prostu szesnaście razy jeden minus q kwadrat, czyli to się równa szesnaście razy jeden minus jedna czwarta, czyli razy trzy czwarte, no i to się równa dwanaście.
Czyli ostatecznie możemy napisać, że a n jest równe a jeden razy q w potędze n minus pierwszej, no i podstawiamy dwanaście razy jedna druga do n minus pierwszej. No i to jest odpowiedź w tym zadaniu.